So honored to be joined by President Duda of Poland, who's a fantastic man and a great friend of mine. And we got eighty-four percent of the Polish people that voted for us, so you must be doing something right, huh? Hanging out with Trump. So honored to be joined by President Duda of Poland, who's a fantastic man and a great friend of mine. And we got eighty-four percent of the Polish people that voted for us, so you must be doing something right, huh? Hanging out with Trump.
Każdy dzień na powrót jest dobry, tym bardziej po tak ciekawym wydarzeniu, które przed chwilą mieliśmy okazję zobaczyć. Witam serdecznie na naszym dzisiejszym szybkim przekroju informacji, które przygotowałem prosto z dawnego Twittera, czyli platformy X. Wiemy, że Trump, odkąd objął swój urząd, wywołał nie lada zamieszanie na rynkach. G P W w euforii wyznacza na poszczególnych indeksach historyczne szczyty. No oczywiście jego decyzje również powodują dosyć mocną zmienność i pewnie jej nie zabraknie przez najbliższe dni oraz tygodnie, tym bardziej jak będą zapadać te kluczowe, najważniejsze decyzje również w tej części Europy. Już nie przedłużając, przechodzę do pierwszych informacji. Na początek sprawdźmy, co powiedział Trump podczas tego krótkiego nagrania, które widzieliśmy dosłownie przed chwilą. Trump nazwał Dudę swoim wielkim przyjacielem i powiedział, że wojsko U S A pozostanie w Polsce. Prezydent U S A, przemawiając na konferencji, serdecznie powitał prezydenta Polski. Prezydent Polski Duda jest fantastycznym człowiekiem i moim wielkim przyjacielem, a osiemdziesiąt cztery procent Polaków na nas zagłosowało, więc coś musisz robić dobrze, co? Przywódcy odbyli później krótkie spotkanie, podczas którego Trump obiecał, że wojska amerykańskie pozostaną w Polsce, a kraj nie powinien się martwić. Polski prezydent podkreślił, że stosunki między Polską a U S A od dawna nie przeżywają tak dobrych czasów, jak w ciągu ostatnich dziesięciu lat. Duda powiedział też, że Ukraina nie przetrwa W bez wsparcia Ameryki i że nie można pozwolić Rosji wygrać. Jednym słowem, czekamy na wizytę Trumpa w Polsce. Jak myślisz? Będzie to kwiecień, czerwiec, być może jakaś inna data. Podrzuć swoje przemyślenia na temat tego przywitania w komentarzu, a my sprawdźmy dalej, co się dzieje. Donald Trump nie rozważa zmniejszenia obecności wojskowej U S A w Polsce, sojuszniku NATO, powiedział prezydent Polski Andrzej Duda po rozmowach obu przywódców w Waszyngtonie i to jest informacja, jak widzimy, prosto z Bloomberga. Dodatkowo premier Węgier Viktor Orban powiedział, że eksperyment NATO na Ukrainie się nie powiódł, a Ukraina lub cokolwiek z niej pozostanie znów będzie strefą buforową, nie zostanie członkiem NATO. Zgadzasz się z Viktorem Orbanem? Popatrzmy dalej. Oprócz ulg podatkowych Orban zachwalał dotowane kredyty hipoteczne dla młodych rodziców i państwową pomoc przy zakupie dużych samochodów rodzinnych.
Fico uzasadnił pełnoskalową inwazję Rosji. Nikt nie kwestionuje, że użycie przez Rosję siły militarnej na Ukrainie było naruszeniem prawa międzynarodowego. Jednak Rosja miała poważne powody bezpieczeństwa, aby to zrobić, ponieważ przez długi czas była wprowadzana w błąd w sprawie rozszerzenia NATO, powiedział Fico w przemówieniu na wydarzeniu amerykańskich konserwatystów. Fico przyznał, że negocjacje pokojowe mogą nie doprowadzić do urzeczywistnienia sprawiedliwego i trwałego pokoju dla Ukrainy i jej integralności terytorialnej. W piętnastominutowym przemówieniu Fico poparł również niedawną krytykę prezydenta Zełenskiego dokonaną przez prezydenta U S A Donalda Trumpa. Zgadzasz się z tą krytyką? Na pewno już miałeś okazję słuchać, co Trump powiedział na temat prezydenta Ukrainy. Trump wzywa Muska do bardziej agresywnego podejścia do cięć wydatków rządowych. I na odpowiedź nie czekaliśmy zbyt długo. Przyjrzymy się działaniom D O J w całym rządzie federalnym, a potem seria informacji. Administracja Trumpa zaczęła w sobotę wysyłać e-maile do ponad dwóch milionów pracowników federalnych, prosząc ich o złożenie raportu na temat tego, co zrobili w zeszłym tygodniu. Pomyślmy, zastanówmy się, jak myślisz, co mogli zrobić w ubiegłym tygodniu? W sumie pewnie jedna kawa, może dwie. Popatrzyli w sufit, sprawdzili kota dnia, przeczytali plotki. No, myślę, że mogą odpowiedzieć Muskowi, co robili w ubiegłym tygodniu. A Musk powiedział, że wszyscy pracownicy federalni otrzymają maile z pytaniem, co zrobili w zeszłym tygodniu i że brak odpowiedzi zostanie odebrany jako rezygnacja. Jednym słowem, czystki pewnie już niedługo się tam zaczną. W Niemczech rozpoczęły się wybory do Bundestagu. Niemieccy wyborcy wybierają swój następny parlament, który określi rządy kraju na najbliższe cztery lata. Głównymi tematami tej kampanii wyborczej były migracja, sytuacja w niemieckiej gospodarce i wojna na Ukrainie. W wyborach bierze udział łącznie dwadzieścia dziewięć partii politycznych. Faworytem wyścigu jest konserwatywny blok C D U C S U, kierowany przez Merza. Jego głównym rywalem jest Alice A F D, która prawdopodobnie uzyska w tych wyborach bezprecedensowy wysoki wynik. Główna walka rozegra się po wyborach podczas negocjacji koalicyjnych. Nie można wykluczyć powrotu wielkiej koalicji C D U, C S U i S P D jako młodszego partnera, jak za Merkel. Ale Scholz już powiedział, że nie przyjmie drugiej ani trzeciej roli. Głosowanie rozpoczęło się o ósmej rano czasu lokalnego. Partia, która otrzyma najwięcej głosów, będzie mogła nominować kandydata na stanowisko kanclerza federalnego, który następnie zostanie zatwierdzony przez prezydenta Niemiec i sporo tego typu informacji oczywiście pojawiło się w przestrzeni. W Niemczech szykują się wybory. Wybory do Bundestagu prawdopodobnie zdecydują o przyszłości kontynentu. Jest bardzo prawdopodobne, że wybory te przyniosą bezprecedensowe wyniki dla skrajnie prawicowej A F D, która chce zniesienia sankcji wobec Putina i umożliwienia powrotu rosyjskiego gazu do Niemiec. Jednak na razie największe szanse na zwycięstwo wydaje się mieć Merz z C D U C S U. Niemniej jednak wyniki ostatniego sondażu Bild wskazują, że w Niemczech może rozegrać się prawdziwy thriller przedwyborczy, a skład nowej koalicji rządzącej zależeć będzie od przewagi procentowej. W niedzielę niemieccy wyborcy wybiorą przyszłych liderów największej gospodarki Europy. Sondaże wskazują na prawdopodobne zwycięstwo konserwatystów opozycyjnych pod przewodnictwem Merza i gorzką porażkę kanclerza Olafa Scholza i jego socjaldemokratów. Młodzież Niemiec odchodzi od politycznego centrum na rzecz skrajnej lewicy i prawicy. Jak widzimy, to była seria informacji, seria tweetów prosto z Bloomberga. Time podaje, że wybory w Niemczech mają ogromne znaczenie dla działań na rzecz klimatu na całym świecie. Jak Ci się wydaje? Również masz nadzieję, że po wyborach w Niemczech, które odbyły się w weekend, następny rząd Niemiec podejmie decyzję o uruchomieniu niektórych elektrowni jądrowych zamkniętych przez rząd Scholza? Niemcy tego potrzebują i Europa tego potrzebuje. Również podzielasz to zdanie, daj znać w komentarzu, a my popatrzmy dalej, co się dzieje. Ukraina odrzuciła propozycję U S A i znacznie ograniczyła ambicje Trumpa. Nowa amerykańska propozycja zakładała utworzenie specjalnego funduszu o wartości pięćset miliardów dolarów, do którego Ukraina miałaby się przyczynić, podczas gdy U S A zachowałyby pełną kontrolę nad funduszami. Jednak Kijów odpowiedział ofertą pięć razy niższą, około sto miliardów dolarów. Obie strony obecnie spierają się również o projekt umowy o zasobach mineralnych. Dokument ten skutecznie umieszcza kraj rozdarty W w niewoli gospodarczej, czyniąc go kolonią U S A. Waszyngton żąda pięćdziesięcioprocentowych przyszłych dochodów z wydobycia i sprzedaży zasobów oraz dąży do kontroli nad ukraińskimi portami, infrastrukturą, ropą i gazem. Ukraina odrzuciła żądania U S A dotyczące utworzenia funduszu o wartości pięćset miliardów dolarów, który miałby być częścią umowy mającej na celu przyznanie Waszyngtonowi części zasobów mineralnych kraju, powiedział ukraiński urzędnik zaznajomiony z rozmowami, to również potwierdza Bloomberg. Dodatkowo prezydent U S A Donald Trump jest głęboko przekonany, że konflikt rosyjsko-ukraiński może zostać rozwiązany w tym tygodniu, powiedziała rzeczniczka prasowa Białego Domu. Według niej głowa państwa i jego zespół skupiają się na negocjacjach z obiema stronami, aby zakończyć walki. Oświadczyła również, że doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego będzie pracował całą dobę w ten weekend, aby sfinalizować umowę i zakończyć ten konflikt. Kolejna runda negocjacji między Stanami Zjednoczonymi a Rosją zaplanowana jest na dwudziestego piątego lutego. Zostało to ogłoszone przez prezydenta U S A Trumpa. Zauważono, że strony spotykają się ponownie w Rijadzie. Trump nie wspomniał, czy przedstawiciele Ukrainy zostaną zaproszeni na spotkanie. Po pierwszym spotkaniu sekretarz stanu U S A Marco Rubio oświadczył, że obie strony zasadniczo zgodziły się co do trzech celów: przywrócenia obsady ambasad w Waszyngtonie i Moskwie, powołania grupy wysokiego szczebla w celu wsparcia pokojowych negocjacji na temat Ukrainy oraz zbadania możliwości zacieśnienia relacji i współpracy gospodarczej. Stany Zjednoczone mogą pozbawić Ukrainę dostępu do usług internetowych Starlink za pośrednictwem minerałów, twierdzą źródła. Jak podają źródła, kwestia utrzymania dostępu Ukrainy do systemu Starlink należącego do SpaceX pojawiła się podczas negocjacji między amerykańskimi i ukraińskimi urzędnikami po tym, jak prezydent Ukrainy odrzucił wstępną propozycję sekretarza skarbu U S A. Ukraina jest napędzana przez Starlink. Uważają to za swoją gwiazdę północną, powiedziało źródło. Utrata Starlinka będzie ogromnym ciosem. W miarę jak rządy w całej Europie zwiększają wydatki na obronność, zarządzający funduszami, którzy wcześniej uważali ten sektor za zbyt kontrowersyjny, by się nim zajmować, zaczynają to zauważać. Bloomberg informuje, że Europa wyśle Ukrainie pakiet pomocy wojskowej o wartości dwudziestu miliardów euro. Chiny zaapelowały do U S A, aby zaprzestały upolityczniania i wykorzystywania kwestii gospodarczych i handlowych jako broni, ponieważ Waszyngton próbuje ograniczyć zagraniczne inwestycje Pekinu zgodnie z polityką prezydenta Trumpa. Ameryka na pierwszym miejscu. Dla brytyjskich konsumentów, którzy wciąż nie otrząsnęli się po pierwszym budżecie Partii Pracy, hasłem przewodnim jest ostrożność. No zobaczymy, kiedy nastąpi zmiana rządów w Wielkiej Brytanii. Jak Ci się wydaje, daj znać w komentarzu, bo chyba jest to nieuniknione. Indyjska Komisja Kosmiczna zatwierdza nową misję mającą na celu lądowanie statku kosmicznego na Marsie, czyli nowy wyścig kosmiczny rozpoczęty. Kto będzie pierwszy? Indie czy Musk? Jak Ci się wydaje, daj znać w komentarzu. Chiny prezentują najpotężniejszą na świecie kamerę szpiegowską zdolną do identyfikacji twarzy z kosmosu dzięki technologii obrazowania opartej na technologii skoku kwantowego. A to ciekawe. Chiny prezentują C R czterysta pięćdziesiąt, najszybszy na świecie pociąg dużych prędkości, osiągający prędkość czterysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Wygląda jak pocisk. Australijski minister skarbu poinformował, że w niedzielę uda się do Waszyngtonu, gdyż sojusznik U S A domaga się zwolnienia go z ceł. Prezydent Argentyny Milei przedstawił swoją propozycję umowy o wolnym handlu ze Stanami Zjednoczonymi na konserwatywnej konferencji w pobliżu Waszyngtonu, mówiąc, że chce być pierwszy w kolejce do zawarcia umowy. I jak miałeś okazję oglądać początek tego dzisiejszego materiału, no to pewnie zauważyłeś, że nasz prezydent siedział właśnie praktycznie obok Milei. Prezydent Trump wyraził optymizm co do negocjacji w kongresie, których celem jest realizacja jego programu dotyczącego podatków i imigracji, oświadczając, że ruch polityczny jego partii będzie miał trwałą władzę w Waszyngtonie.
Administracja Trumpa nakazała meksykańskim urzędnikom nałożenie ceł na import z Chin, aby uniknąć amerykańskich taryf. Jak wynika z jego corocznego listu do inwestorów opublikowanego w sobotę, Warren Buffett stwierdził, że jego firma zapłaciła rządowi U S A ponad sto jeden miliardów dolarów podatków od czasu objęcia przez niego sterów sześćdziesiąt lat temu. Więcej niż jakakolwiek inna firma w historii. Inwestorzy coraz bardziej interesują się akcjami azjatyckich rynków wschodzących, ponieważ wzrost dolara wyhamowuje, a początkowa fala taryf prezydenta Trumpa okazuje się mniej dotkliwa niż wcześniej przewidywano. Oczekuje się, że preferowana przez Rezerwę Federalną miara inflacji spadnie do najniższego poziomu od czerwca, jednak powolne postępy w hamowaniu presji cenowej sprawiają, że decydenci będą ostrożnie podchodzić do dalszego obniżania stóp procentowych, a pamiętajmy, że już niedługo poznamy inflację ze strefy euro. W tym tygodniu na kontach Białego Domu w mediach społecznościowych pojawił się wpis zatytułowany D E I umarło za administracji Trumpa. Oto spojrzenie na główne amerykańskie firmy, które ograniczają działania D E I w związku z rozporządzeniami wykonawczymi Trumpa. A jakie to firmy? Między innymi Pepsi, Target, P B S i szereg znanych banków to niektóre z tych, które ograniczają inicjatywy na rzecz różnorodności w obliczu ataków Trumpa na D E I.